Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Dziś chciałam Wam pokazać biustonosz od Kingi. Mam tutaj model B C sześć siedem sześć Sophie w kolorze beżowym w rozmiarze osiemdziesiąt i. Otwieramy. Biustonosz ten posiada półusztywniane miseczki. Dół miseczki jest całkowicie nieprzeźroczysty. Są to głębokie miseczki. Góra miseczki to tiul. Model ten posiada fiszbiny. Mamy tutaj fiszbiny na łukach miseczek, jak również na bokach. Boki tego biustonosza są oczywiście szerokie. Szerokie są również ramiączka. Ramiączka są nieodpinane, regulowane z tyłu. I co ciekawe, w tym modelu od wewnętrznej strony są one podszyte pianką. Jest to niesamowity komfort dla ramion. Zobaczmy od drugiej strony. Szeroki bok. Zerknijmy jeszcze na zapięcie biustonosza. Mamy tutaj zapięcie trzystopniowe, jeżeli chodzi o regulację obwodu, i trzy rzędy haftek. Całość prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak Wam będzie się nosił ten biustonosz, zapraszam na Modny Sklep. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz, jak również zamówienie można składać telefonicznie. Zapraszam!